Tempo raz. Dwa. Raz. Raz było. Dwa. A, raz. Dwa. Raz.
Nie, nie tak tylko.
Dwa. Raz. Dwa.
Ty już ma piasek, ty.
Raz. Dwa. Raz. Dwa. Raz. Dwa. Raz.
No, raz. Dwa. Nie, śmieszne, kurwa.
To jest tragiczne.
No.
To jest tragedia.
Ty już piasek ma, ty.
No, to chciałbym.
Mhm. Tak jak z tej strony.
Tam, gdzie mi się obsunął piach, to piach. La, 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 la. Nie dalej, ty. Skąd tyle filmy, kurwa, na internet to wrzucasz? Rzucaj go, kurwa.
Praca siedząca. Kucie, kurwa, betonu. Siekierą.
Majster wysłał to. Zawał za majster.
A kuku.
Co my tu mamy? Mamy piaseczek.
No widzisz, mogłem też masz.
No tak jak tam leży, nie?
No. Nie, już masz.
Ha?
O, następne.
<laughs> O kurwa.
W porządku.
No i już po piaseczku, kurwa.
Już ma piasek, ty.
O, już był sobie piasek, o.
Sprzęt firmy.
<laughs>
Już jest betonik.
Mamy piaseczek. Masz twój, kurwa, piaseczek.